No witam, ja z tej strony. Yy, Tu mam pokoszulkę z orłem, yy, Polska pisze, orzeł. Yy, Na imię mam Grzegorz, yy, zamieszkały w Bogatyni, w województwie dolnośląskim. Jest taka sprawa, po prostu jeżeli chodzi yy, w sprawie kopalni i elektrowni Turów, nie? Tak, niby, że tam kopalnia, elektrownia Turów miała funkcjonować do roku dwa tysiące czterdziestego, czy tam któregoś tam roku, a okazuje się, że kopalnia, elektrownia Turów y, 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 może funkcjonować do roku dwa tysiące dwudziestego szóstego, że podobno y, y, roku dwa tysiące dwudziestym szóstym y, elektrownia i kopalnia Turów mogą zostać zamknięci, no ale jest taka sytuacja, no nikt by tego by nie chciał, ja tym bardziej tego by nie chciał, gdzie kiedyś świętej pamięci, świętej pamięci mój tat, tatuś pracował na kopalni, najpierw w Turowie, później nazwała, bo ja mieszkałem wtedy w Zatoniu, właśnie mieszkałem, właśnie w Zatoniu mieszkałem właśnie, no to na ulicy Krętej właśnie i no i, i ogólnie, no tego, i tego, no i, i ten, no właśnie. No nikt by tego by nie chciał, ale ja by tego by nie chciał, bo jest dużo pracowników, którzy pracują jak i na, e, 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 ko, jak i na kopalni, jak i na elektrowni. No żeby przez taką głupotę, przez takie coś, e, żeby przestała istnieć kopalnia i elektrownia Turów, bo wtedy to już byłaby klęska dla tego całego rejonu tutaj, jak Bogatynia, Zatonie, ze Zgorzelec, no nie wiem, że albo no dalej, no nie wiem, Porajów i tak dalej, normalnie byłaby katastrofa, bo y, większość ludzi by nie miałoby pracy, zostałoby bez pracy, byliby bezrobotni po prostu, no i tak, no to normalnie byłaby klęska, byłaby katastrofa, no bo by nie byłoby kopalni, elektrowni, których by nie było. Wtedy już wtedy, już wtedy P E S by też przestałby istnieć, bo nikt by nie miałby ciepłej wody po prostu, bo wiadomo, że Bogatynia, Zatonie, nie wiem, jeszcze tam coś, no, ściągną właśnie dzięki te ciepło i tą wodę ciepłą ze zimą porą tej, tej centralnej i tak dalej, ciągną właśnie z elektrowni Turów, a jakby miało dojść do zamknięcia roku dwa tysiące dwudziestego szóstego kopalni elektrowni Turów, to normalnie byłaby w tych naszych zgromadzenicy normalnie, no, no, normalnie, no tragedia po prostu, bez elektrowni, bez kopalni Turów, no to normalnie katastrofa, bo większość ludzi by nie miałoby pracy, a połowę, to wie, że połowę ludzi by zaraz by się z Bogatyni nie wyprowadziło, że po prostu, bo ile się, no bo, bo Nie mieliby na Bogatyni żadnej przyszłości i żadnego życia, żadnej przyszłości, no bo straciliby pracę, nie mieliby pracy, to nikt, to nic by tych ludzi nie trzymało po prostu, jeżeli chodzi o Bogatynię i tak dalej, no to połowę ludzi z Bogatyni by się powyprowadzało po prostu, po prostu, gdzie połowę ludzi by nie byłoby po prostu Bogatyni z powodu, yy, jeżeli by miałoby dojść do zamknięcia yy, dwóch zakładów, najważniejszych, najważniejszych dwóch zakładów, jak kopalnie i elektrownie Turów, które od iluś, iluś lat już po prostu istnieją. Po prostu. Bo y, tu dzięki y, każdy się utrzymuje i to nie tylko pracownicy, ale każdy, ale dzięki kopalni elektrowni Turów mamy nawet tą wodę ciepłą, y, gdzie teraz płynie, który y, i właśnie tymi, no jeżeli chodzi o P E S i tak dalej, gdzie mamy wodę ciepłą, y, zimową porą, gdzie mamy też wodę ciepłą kaloryfera, z rybnika, a co by było, jakby elektrownia kopalnia Turów przestała istnieć? No to normalnie, no tragedia, po prostu tragedia, bo większość ludzi na P i na, i nie o to chodzi, ale większość ludzi, gdyby nikt nie miał pracy, to nie mieliby żadnej nadziei, nikogo, jest, no po prostu nie byłoby żadnej nadziei tutaj po prostu siedzenia, po prostu, bo każdy musiałby jechać kurde za pracą, szukać pracy, każdy większość, połowę ludzi z Bogatyni by wyjechała po prostu. Połowę ludzi by stąd by wyjechała, albo więc, no nie wiem jakby to, jakby to by wyglądało po prostu. Mam nadzieję, że ja jako mieszkaniec Bogatyni, że chyba do tego nie dojdzie po prostu, bo ja by tego by nie chciał po prostu, nikt by tego by nie chciał po prostu i, i wiele osób tego by nie chciało, żeby kopalnia i elektrownia Turów przestała istnieć. Bo nikt by tego by nie chciał, bo to są dwa najważniejsze zakłady tutaj yy, w Polsce. Dwa najważniejsze zakłady, jak i kopalnia i elektrownia Turów. A jakby nie było jednego zakładu, drugiego, no to normalnie tragedia po prostu. Nie wiem, jaka byłaby przyszłość tutaj w, w tych naszych stronach, jaka by byłaby przyszłość Bogatyni, Zatonia i tak dalej. No bo no połowa ludzi stąd by kurczę by się wyprowadziło. A ja też z miłą chęcią, bo ja tutaj też by tutaj by nie siedział. No bo jeżeli tego, no to mnie nic by mnie tutaj nic by nie trzymało, no bo, no bo po co ja bym miałby tutaj siedzieć po prostu? Tu jest wtedy żadnej nadziei nie ma po prostu. Tu jest wtedy, tu żadnej nadziei nie ma, no bo po co by miałby siedzieć po prostu? Te w ogóle. No, bo jak człowiek by nie miał, ale ciepłej wody by nie miał, ale centrale by nie działałyby po prostu, no przede wszystkim, no.
Dzięki właśnie temu, bo to nie chodzi tylko no, no też ich pracowników, bo pracownicy pracują, bo tam mają, pracują, mają zarobki, bo mają pracę i oni z tego mają sobie rodziny, dzieci po prostu, a jakby mieli pracę stracić, no to co by mieliby robić? No to wtedy wiadomo, no połowę większość tu stąd, którzy tu mieszkają, no bogaci ludzie, którzy by pracowali, straciliby pracę na kopalni z elektrowni z powodu zamknięcia elektrowni, kopalni Turów, no to by się stąd powyprowadzało po prostu z Bogatyni, bo nie mieliby tutaj żadnej nadziei po prostu. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że ktoś pomyśli chyba mądrze po prostu, że, nie, że, do tego, że do tego się nie dopuści, żeby elektrownia i kopalnia, żeby dwa zakłady na Ważnice przestały po prostu istnieć. Po prostu. A ja jestem za elektrownią i za kopalnią Turów, za pracownikami, żeby każdy miał pracę, żeby każdy pracował dalej, żeby elektrownia i kopalnia Turów dalej funkcjonowała przez kilka ładne, piękne lat, żeby dalej tego, żeby pracownicy mieli pracę i my żeby mieli yy, ciepłą wodę przede wszystkim i nie tylko ciepłą, no jeżeli chodzi o letnią porą, ale jeżeli chodzi o zimą porą, yy, żeby mieli ciepło po prostu mieszkania, yy, no, w tych grzejnikach, kaloryfera, inaczej tak można powiedzieć, no bo, no bo to, no, no, no to, no szkoda by było po prostu, żeby tego. Mam nadzieję, że do tego nie dojdzie, że nie dojdzie do zamknięcia kopalni elektrowni Turów, bo to są dwa najważniejsze zakłady i tego. I też również y, mocno się też, y, bo nie się, że jak pójdę do kościoła, to też będę mocno się modlił, żeby kopalnia elektrownia Turów została, żeby po prostu, żeby nie groziło żadnym zamknięciem dwóch zakładów. I ja jestem za kopalnią i za elektrownią Turów i chcę, żeby elektrownia i kopalnia Turów, te dwa najważniejsze zakłady, żeby jak najdłużej sumowały się, żeby jak najdłużej tego. Po prostu. No bo wtedy nie ma żadnej przyszłości po prostu. Mam nadzieję, bo wtedy by nie było żadnej przyszłości, jakby przestała istnieć elektrownia i kopalnia Turów. Wtedy nie ma żadnej przyszłości po prostu. Ale dla Bogatyni i ogólnie, nie wiem jeszcze w ogóle dla, dla jakiej tam miejscowości. Jeżeli chodzi o Zatonie, Bogatynię, czy tam e, Siniawkę, Zeforajów i tak dalej, w ogóle przecież. Bo wtedy no nie ma e, no po prostu żadnej, po prostu, no właśnie. To mam nadzieję, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku, a nie, że wszystko pójdzie w dobrym kierunku, że kopalnia i elektrownia Turów, żeby jak najdłużej się utrzymywali po prostu. Po prostu. Jak najdłużej. Tego życzę z całego serca dla dwóch zakładów najwyższych, dla elektrowni na kopalni Turów, dla pracowników elektrowni kopalni Turów i żeby mieszkańcy też mieli tą wodę ciepłą i kaloryfera zimą porą i tak dalej, żeby wszystko było jak najlepszym w porządku. No. Niech Pan Bóg nam wszystkim błogosławi i, i, no, i życzę wszystkiego dobrego. No.
Że wszystko będzie dobrze i że elektrownia i kopalnia Turów będą funkcjonować przez wiele, przez wiele ileś y, dłuższych lat. No.